Cześć, jestem stekman dziesięć i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam moją budowlę, którą miałem już od bardzo dawna, ale nie nagrałem z nią filmu. A jest oto sklep Biedronka. Zrobię też wiele innych sklepów, na przykład zrobię też Tesco, Obi, Lidl, ale to wszystko z czasem, z czasem, no i ale dziś zajmiemy się Biedronką. Tak wygląda od zewnątrz. Wielki napis Biedronka z czerwo-, z czerwonej wełny i czerwonych pochodni. Tutaj jest kilka filarów i otoczona jest pochodniami, aby było jasno. O, i teraz wejdźmy do środka. Aha, jak, jak tutaj się jedzie moją autostradą, którą będę cały czas powiększał, to tutaj jest parking i chodniczek. Biedronka, zawsze niskie ceny. Wchodzi się i tutaj jest zakaz wejścia, zakaz wejścia, wejście, wejście, czyli tutaj jest wejście i tutaj jest zakaz wejścia. Czyli się wchodzi i tutaj mamy mięso chłodzone, stek świnia trzy złote, stek krowa cztery złote, kurczak cztery złote. Tutaj mamy kurczaki, y, świnie i krowy. A tutaj mamy flądra cztery pięćdziesiąt, śledź pięć, koreczki cztery, paluszki sześć, krab osiem dwadzieścia trzy, morszczuk, morszczuk cztery. Właściwie tutaj te ryby są w takiej chłodziarni, a tutaj są y, mrożonki. Sałata cztery dwadzieścia, pizza cztery, truskawki pięć, wiśnie pięć, pięć złotych dziesięć groszy. O, i tutaj mamy y, te mm, środki dezynfekujące, środki czystości, Domestos, Ajax, D A C. Tutaj mamy mop, odkurzacz i miotłę. Miotła dwanaście złotych trzydzieści cztery grosze, mop dwadzieścia złotych, odkurzacz marki Ogórek czterdzieści. No i jeszcze co tu mamy? Spożywka. O, tutaj pisałem cen i zakaz wejść, wchodzenia. Tutaj y, są torty. Torty. Truskawkowy pięć, czekoladowy sześć, zwykły trzy pięćdziesiąt.
No i tutaj mamy kasa dwa, tam jest kasa jeden. Wyglądają zupełnie tak samo. Tutaj jest ta taśma, pieniądze i oni tu płacą i wychodzą. Tędy. Proszę bardzo. No i tak, no i y, kończę ten już filmik. Na razie.